Witajcie, jestem Likon, a to jest...
Duster jest to trzeci rozdział Księgi Przetrwania. W dzisiejszym rozdziale zajmiemy się budową magazynu oraz upiększymy nasz domek. Także bierzemy się do roboty.
No spoko. Drewno. Drewno. Bierzemy drewno.
Aha. Lekkie lagi.
No.
A jak długie zrobić wejście do tego magazynu? Na ile? Dwie kratki? I magazyn?
No. No, na dwie kratki starczy.
Wysokość na 3, no.
No.
Może wysokość wejścia będzie na 2, a później już wysokość na 3. Dobra. No, tak źle nie jest już z lagami.
Tak. Pomiędzy odcinkami byliśmy w kopalniach,
<laughs>
Powiedz te słowo trudne.
Wydobyliśmy
Wydobyliśmy trochę węgla, żelaza, redstone'a, złota.
złoto, ale diamentów chyba nie znaleźliśmy, nie?
No nie, nie znaleźliśmy. Pyk, pyk.
Mamy jeszcze trochę do przetopienia tego irona.
No. I złota trochę. Oj.
Ej, co się stało z tą skrzynką? Ona nie była tutaj? No nie, ty... Jejku. Tą skrzynkę stąd zabierz. <laughs>
Weź wszystkie rzeczy, bo ja wezmę. O.
Nawet nie wiem, co tam wypadło. Jak duży zrobić ten magazyn? Szerokość, długość?
Zaczekaj, mam pomysł. Podwójne. O.
Podwójna? No to jak podwójne, to trzeba będzie tu poszerzyć.
No fuck. Kurde, myla mi się.
No fajnie wygląda wejście znowu.
No.
Czekaj, zrobię szerokie na 3 kratki w lewą stronę i 3 w prawo.
No.
Tylko tutaj wyszedłem lekko. Muszę to naprawić.
Duster, ale nie wchodź, póki nie skończę. Bo chcę zrobić niespodziankę. Fajną niespodziankę.
To... No dobra.
No.
Postaram się. 3, 3. A długość zrobię na, nie wiem, 10.
Jak uważasz?
3, 4,
Ja się zajmuję domkiem.
4,
Może jak zdążymy, to zrobimy ten.
5. Może wam wydać się ten odcinek trochę nudny, ale efekt końcowy, jeśli zobaczycie, to zrobi wrażenie.
Będzie świetny. Może zrobimy jeszcze pokoje?
No, możemy zrobić.
No.
Tylko skończ najpierw to, co teraz zaplanowałeś, a nie już planujesz na przyszłość.
Oj, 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 zepsułem trochę.
Tak w ogóle dziękujemy za 9 widzów <laughs> i czekamy na 10.
9 widzów. No.
Jak obiecałem już w mojej poprzedniej serii, jeżeli będzie 100 widzów, zorganizuję konkurs, w którym do wygrania będzie, no sam nie wiem co, ale jakaś gra. Niekoniecznie Minecraft. I niekoniecznie ta gra będzie taką jakąś starą grą, może coś Battlefield 3.
No.
Ale oczywiście nie wersja pudełkowa, tylko klucz
No, elektroniczna.
elektroniczna, tak. Pytacie się skąd, znaczy dlaczego nie mamy limitów.
To są takie czary fajne, superaśne.
Po prostu Likon ma wujka w YouTubie i...
No. Nie.
<laughs>
Ja czarami to zrobiłem. Czary, po prostu czary.
No. <laughs> Po prostu czary.
No. O. Jakoś to wygląda. O jakiego ci wujka chodziło?
No wujka YouTube'a. <laughs>
Aha.
Nie, po prostu mamy rekomendację od YouTube'a już. <laughs> No, jesteśmy tak zajebiści, że mamy rekomendacje.
Po prostu jak zobaczyli pierwszy filmik, to uwierzyli, że to my będziemy tymi, wiecie, lepszymi.
Bracie.
Nie no, nie będziemy się wywyższać.
No.
Jesteśmy słabi. Mamy.
No właśnie, mistrzami. Kto tam się chowa? Bo kto się chowa?
O, widzę, że lagi wracają.
Pod nami. Tam. Dobra, zaczekaj. Będę myślał teraz, proszę nie przeszkadzać mi.
Spoko.
No.
Ej, ja nie chcę wchodzić ci tam, ne, ale jest problem.
Przyniosę ci, jak coś chcesz.
<laughs> To przynieś mi kilof.
Łap. Łap. Złapał?
Czekaj, nie mogę się patrzeć.
Łap.
Gdzie ty masz ten kilof? Tu jest.
Zatkam ci to dirtem.
No to zatkaj. Przynajmniej będę mógł się patrzeć. Dobra, mam ten kilof.
Może zrób pojaśnienie czy coś na 100.
Mam. Aha.
Nie wiem, czy drewno.
Ja nie chcę nic mówić, ale tak lekkie lagi mam i nie mogę rozwalić ani jednego klocka. Aha. No dobra, to...
Crash?
Nie, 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 tylko nie mogę nic rozwalić. No dobra, to widzimy się za jakąś minutę, jak uda mi się opanować te lagi.
No.
Dobra, już jestem.
No.
Wyrzuciło mnie z serwa. Mnie, nie Likona. Likon pracuje.
Walczę o przetrwanie.
No tylko jak widzę, lagi są dalej. I dalej nie mogę nic rozwalić. No dobra, to... Co by tu powiedzieć? No trochę to dziwne, bo na Skype'ie normalnie rozmawiam z Likonem, ale tu coś nic nie chce. O. Wypadł. Wypadły cobblestone'y. Tylko teraz nie mogę ich podnieść.
Tak.
Ach. Oczywiście nagralibyśmy więcej odcinków, tylko teraz bardzo mało czasu.
Ojej.
Likon zresztą sam wie,
No.
jak mam mało teraz czasu. Rzadko w ogóle jestem na kompie. A co dopiero jeszcze nagrywanie.
Z biegiem czasu postaramy się nasze odcinki robić coraz częściej oraz coraz bardziej ciekawsze.
No właśnie. I wyszło chyba serwa.
Przerwało cię.
Przerwało mnie? Sorry widzowie.
Ojejku, jak ci przerywa.
To ja się nie odzywam na razie.
<laughs> No to nie odzywaj się. A ja próbuję podnieść cobblestone'a. O, crash. Jesteśmy już, dla was to była sekunda, dla nas pół godziny. Choć lagów nie udało się w pełni opanować, to pomyślałem, że ja nic nie będę robił w tym odcinku. A tania siła robocza, chińska, żółta siła robocza, <laughs> zajmie się naszym domkiem. Trochę będzie lagowało Likona. Jak będzie mówił, to będzie go ścinało, ale no, po prostu chcę dokończyć dzisiaj ten odcinek jeszcze. A. No.
Będę się starał nic nie mówić.
<laughs> Nawet teraz cię zlagowało. Tak jak twoją postać. I pewnie zaraz wyrzuci mnie z serwera. Oczywiście może być tutaj bardzo O, przynajmniej dostałeś przyspieszenia teraz. <laughs> Może być bardzo dużo cięć w tym odcinku, ale postaramy się następne odcinki już nagrywać bez żadnych lagów. Likon tutaj powinien jakieś 4-5 minut skończyć. Dobrze mówię?
Możliwe.
Ma swoją koncepcję. Ma swoją wizję tego domku.
Nie zawstydzę mnie.
<laughs> Prawdziwy wizjoner. No zobaczymy, co tu wymyśli. Ja wiem, co on zrobi, ale wy nie wiecie.
Pamiętaj, 7, 7 masz pamiętać, liczba 7.
7, no pamiętam 7. 7, 7, 7.
No już nie musisz pamiętać.
No, to tak krótko. <laughs> Ja teraz liczbę 7 na rok gdzieś zapamiętam.
<laughs>
W jakimś przyszłym odcinku tam setnym czy coś będziesz mi mówił coś, a ja 7?
No, wyrzuciło cię z serwera chyba.
Aha. No to cięcie, bo ja nie widzę, żeby mnie wrzuciło. Cięcie. Dobra, wracamy po krótkim cięciu. Wyrzuciło mnie z serwera. A Likon dalej pracuje. Pamiętaj, 7. <laughs> O, chyba znowu. No, myślałem.
Już nie muszę. Jak się nazywasz?
Pracuj, Likon. Nie pamiętam. 7.
Aha.
Może to w przyspieszonym tempie damy? Jak tu nic nie będę ciekawego mówił.
No.
Chociaż trochę zalagowany ten odcinek.
No, zalogowani.
Tytuł trzeciego rozdziału. Zalagowani.
No.
Przecież my tytułów nie dajemy, no. Jeżeli ktoś ma ochotę zrobić nam tło na kanał, no to róbcie.
Nagrywasz?
No nagrywam cały czas.
Aha. A ten. Z kim będziemy nagrywać Escape'a? Bo prawdopodobnie na 50% będziemy nagrywać Escape'a.
A tu dla was niespodzianka.
No właśnie.
<laughs> Dla Likona też, bo on jeszcze nie wie. Niedługo nagramy Escape'a albo nagramy jakąś mapkę survival. Ostatnio kilka fajnych mapek widziałem survival. Strasznie trudnych, ale też są takie prostsze. Wymagające trochę mniej czasu. Po prostu jeżeli będzie mapka survival, to będzie osobna seria na tą mapkę, która będzie się nazywać tak jak mapka właśnie. <clears throat> Nie wyrzuciło mnie przypadkiem z serwa?
Nie.
To dobrze, bo ja widzę ciebie, ty jesteś cały czas przy tej skrzyni?
Nie, robię już.
O, teraz już tak. O, nawet mi teraz cię nie ścina.
Dobra.
Nie no, ścina.
Uuu, postęp.
Nie, jednak ścina. <laughs>
Oj, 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 muszę ściąć drewno.
Czego tu wymagać? O, świnka mnie przesunęła.
Ej, może zrób cięcie, co nie, bo ja będę
Synek. No dobra, to cięcie, wracamy.
zbierał drewno.
Dla was za sekundę, dla nas też pewnie za niewiele. Dobra, jesteśmy.
No.
Dla was była to sekunda, dla nas kilkadziesiąt minut zbierania drewna. Właściwie to Likon zbierał, a ja nie uporałem się dalej z lagami.
Ojejku. Lag. Likon, ty coś robisz teraz?
A.
Ojejku. Lepiej już nic nie mów. Fajnie. Wyrzuciłem z serwa. Cięcie kolejne. Dobra, jesteśmy, ale lagi nie pozwalają normalnie nagrywać tego, co tworzy Likon.
No dobra.
Likon nie może nagrywać, bo...
Wolny internet. Ałaj.
No to więc... Zobaczymy się, jak już skończymy. Może lagi ustąpią. Także dla was sekunda, dla nas może godzina nawet. Ale na pewno skończymy dzisiaj. Także widzimy się za chwilę. Już jesteśmy. A oto efekt końcowy. Jak wam się podoba? No bo mi bardzo. Dobrze, jeszcze przejdziemy i zobaczymy, jak udało się.
W komentarzach. Piszcie w komentarzach, co uważacie
A tu jeszcze magazyn.
o moim dziele. O moim dziele. Tu na.
No i tam twoim.
No, moim, oczywiście. Już trochę jestem zmęczony w ogóle. Magazyn.
Jak wam się podoba?
Nie. No. To będziemy kończyć, co nie?
No jest to trochę krótki odcinek, ale krótki nie dlatego, że chcieliśmy, żeby taki był, bo mieliśmy pokazać całą budowę, zajęłoby to trochę.
Zaraz.
A krótki, ponieważ miałem straszne lagi i chyba dalej mam.
No.
Także komentujcie, subskrybujcie, żółty sikowy guziczek. No to pa pa.
Sikowy guzik.
No sikowy guziczek.
No, elo.
No pa pa.